Jest 7:15, a ja wyszłam z domu po to, żeby zdążyć na poprawę z matematyki, która jest o 7:50, więc jadę do szkoły i nie wiem, czy umiem, czy nie umiem. Zaraz jeszcze sobie w tramwaju powtórzę to, co mam się nauczyć. Na kartkówkę myślę, że umiem, to są dwa zadania. Sprawdzian to tak 4 zadania z 6 potrafię. Tych dwóch ostatnich nie umiem, ale może spróbuję zacząć je robić. I don't know. Miałam poprawę sprawdzianu. Nie wiem, czy dobrze mi poszło. Kartkówka poszła mi dobrze, a na sprawdzian tak pół na pół powiedziałabym. Idę do pracy i zaczął padać deszcz, więc jakby mudzik nie najlepszy, ale no dobra. Jeszcze wieje. Złapał nas deszcz. <laughs> Hejka. Oficjalnie witam Was w tym filmie, bo jeszcze tego chyba nie powiedziałam. Więc to zapewne byłby następny vlog, w którym bym gadała. A tak to postanowiłam zrobić coś więcej, bo będę robiła sok owocowy. Bez żadnego przepisu będę leciała tak freestyle trochę. Zobaczymy. Mam jabłka, ananasa, coś się znajdzie. Sok owocowy, na razie dwa owoce mam, więc zobaczymy. Ja w kuchni w ogóle tak mam, że zazwyczaj improwizuję, nie mam konkretnie jakby planu działania zazwyczaj, chyba że jest jakaś, nie wiem, poważniejsza potrawa, do której trzeba umiejętności i wiedzy. Jabłka takie małe i dwa duże. Myślę, że użyję tak trzech jabłek, to jedno jest takie do zjedzenia. Mam też ananasa w puszce, no bo wiadomo, jest zima. U mnie jest w ogóle czwartek, wy jak to oglądacie, to pewnie jest jakiś wtorek. Myślę, że wtorek. I mam trochę cytryny. Moje jabłka. Tak. Przejrzałam lodówkę i znalazłam jeszcze dwa banany. Jabłka sobie obiorę, pokroję i włączę na garnek z wodą, żeby trochę sok się z nich wydobył. Dodam trochę cukru, trochę miodu. One się chwilę pogotują. I później dam tam ananasa, sok z ananasa, w sensie ten syrop, trochę tej cytryny, to się nadal pogotuje. I na końcu ostygnie to i wtedy zmiksuję z tym banana i wszystko zblenduję i będzie taki soczek.
Trzeba sobie jakoś radzić, prawda? Będzie ułomne. No ale w każdym razie, kontynuując. Dzisiaj w ogóle to pogadałabym o sobie, ponieważ uwielbiam gadać o sobie. To jest mój ulubiony temat. I lubię też dzielić się jakimiś tam swoimi wrażeniami w życiu, jakimiś spostrzeżeniami, które mam. Ale czasami brakuje mi osób, które mają ochotę tego słuchać, więc postanowiłam, że jak założę kanał na YouTubie, to ludzie albo będą tego słuchać, albo nie będą, ale ja dam sobie jakiś tam upust tego, co mi tam w głowie siedzi i wszyscy będą zadowoleni. Mi też nie zależy na tym, żeby nie wiadomo ile osób to oglądało, ale mam nadzieję, że jeżeli ktoś tam tutaj trafił tak przypadkowo, to że zostanie trochę na dłużej ze mną, bo to jest takie miłe w sumie, wspierające, kiedy ktoś mi coś ładnego napisze, komentarz czy coś, albo zasubskrybuje. Jedno jabłko. Mogę Wam opowiedzieć, jak robię miniaturki. Miniaturki zaczęłam robić w tym tygodniu, w sensie dla Was to będzie już zeszły tydzień. To jest śmiesznie takie nagrywanie lekko w przód, bo o tym też mogę w sumie zaraz powiedzieć, ale najpierw miniaturki. Więc zaczęłam robić miniaturki i po prostu zazwyczaj biorę kadr z filmu lub robię wcześniej sobie jakieś zdjęcie i po prostu do niego <laughs> przyklejam różne obrazki. I to jest takie śmieszne, bo muszę je wszystkie wyciąć, a że ja wszystko robię na telefonie, to czasami ciężko mi wyciąć te postacie, które tam doklejam. No i <laughs> to takie śmieszne, bo w filmie tam o tym kompleksie, o tych pieprzykach, które usuwałam, wkleiłam tam taką panią doktor i <laughs> jest tam też taki jakby znak bana i kurde, <laughs> miałam problem z wycięciem go i zostawały takie białe ślady, że robiłam to z 3 razy, miałam 3 podejścia, robiłam to w ogóle dzisiaj rano i <laughs> kurde, miałam problem bardzo duży, bo no nie chciało mi się to uciąć poprawnie, no i musiałam to robić na kilka razy i przez to wyszłam w ogóle 10 minut później z domu niż chciałam. I tak się okazało, że MPK Wrocław zrobiło mi surprise'a i tramwaje na całej długości ulicy, przy której mieszkam, nie jechały. Jechały zastępcze autobusy, więc było wesoło, bo jechałam autobusem ściśnięta jak sardynka. Więc zamiast być na 8:50 w szkole, byłam na 30 czy coś takiego. 9:20 coś na pewno. Drugie jabłko. Nagrywanie filmów w przód też jest bardzo śmieszne, bo w momencie, kiedy nagrywam tego vloga, tego poprzedniego mam zmontowanego, ale nie wrzucę go dziś, tylko dopiero w tam sobotę czy w niedzielę, bo później będzie za długo przerwa na kanale. Ja chciałabym, żeby to było w miarę regularne, tak co 3-4 dni, żeby to było z 2 razy w tygodniu. Czasami pewnie wyjdzie z raz w tygodniu. No zobaczymy. Ja też czasami nie mam takiego czasu, że dużo robię w życiu, więc też nie ma jakby nic, co mogłabym pokazywać. Chociaż czy ja coś pokazuję niesamowitego? Po prostu sobie gadam. No ale czasami mam też taki etap, że nie mam większych refleksji w życiu, więc też no nie ma co nagrywać, jak no nie mam nic do opowiedzenia. Jak na przykład ten filmik o tym, co mnie wkurza, to też wyszło przypadkiem, bo ja po prostu chciałam luźnego vloga nagrać, a wyszło na to, że ja tam po prostu narzekam na wszystko, co mnie spotyka. Jabłko takie mi się zrobiło, że dziurwa jest czarna w środku. Wytnę to, bo mi się to nie podoba, że jest takie czarne. O nie, ono jest takie zepsute w środku, Boże. Ale pozostałe dwa są dobre, więc to po prostu tak pokroję, żeby ten środek uniknąć. Muszę wziąć garnek. Nie ma znaczenia wielkość tych kawałków jabłka, bo to i tak się w sumie zblenduje na końcu. W ogóle powiedzcie mi, czy robicie sobie kompoty lub właśnie takie soki? Domowo, nie kupujecie. Bardzo mnie to ciekawi, bo jak ja czasami mówię, że robię kompot, to ludzie się na mnie dziwnie patrzą. Ale ja naprawdę, ja po prostu bardzo lubię kompoty. Bardzo lubię kompoty, bardzo lubię soki z owoców. Takie ręcznie robione, no bo te sklepowe to wiadomo, no wypiję, ale nie wiem. W pewnej firmie, która działa na terenie Wrocławia i okolic, jest to pewna piekarnia, są całkiem smaczne soki, które sobie kupuję czasami. Ale to też nie to samo, tylko że oni wiadomo, że mają te inne owoce niż ja w moim polskim domu, który składa się z jabłek i bananów. Ostatnio miałam taką rozkminę z Klaudią, pozdrawiam Klaudię, że to jest taki typowy polski dom, to jest dom jabłek i bananów. Zazwyczaj nie kupuje się innych owoców w polskim domu niż jabłka i banany. Czasem mandarynki i pomarańcze, ale rzadko. Zazwyczaj to są zawsze jabłka i czasami są banany. I po prostu robisz z tego wszystko. Wszędzie dodajesz to. Jabłka zazwyczaj je się tak po prostu, na sucho. Banany w sumie też można tak jeść, ale też no z bananów, nie wiem, można je dać do jakiegoś naleśnika czy coś. Z jabłek robi się szarlotkę, która jest pyszna. Więc w sumie to jest taki Polish core trochę.
Jeśli chodzi o jabłka i banany. A tego ananasa w puszce kupiłam po to, żeby go zjeść tak samego, bo ja bardzo lubię. Ale postanowiłam, że będzie fajniej, jak właśnie zrobię ten sok, bo w sumie miałam ochotę. I to tyle. Jabłuszka wyglądają tak o, teraz zalewam je wodą. Myślę, że tyle będzie git na razie. No teraz te jabłuszka się trochę podgotują. Ananasa trochę. Nie całego, bo chcę go trochę też zjeść. <laughs> Więc myślę, że ten syrop z niego i tak pół tego ananasa tam wsadzę. No i tego banana na końcu, żeby się taki nie zrobił taki, tylko taki. No. I trochę tej cytryny. Myślę, że tak dwa plasterki ukroję, bo ta cytrynka to jest taka do herbatki. Nie chcę też, żeby zabrakło do herbatki, wiadomo. Czy to w ogóle będzie smaczne? Obstawiajcie. To się ładnie gotuje. I teraz ja muszę wygarnąć miód, bo on jest taki w pozycji półpłynnej, powiedziałabym. I muszę go trochę wygrzebać, żeby to się udało. Pięknie. Ok, więc dałam miód, dałam trochę cukru. Teraz mieszam, to się już trochę tak zagotowało. O nie, paruje mi ekran. O Jezu. Dobra. To oznacza, że zmniejszamy. To w ogóle jest mięso jeszcze na obiad. Ale nie będę go jeszcze jadła. Zmniejszyłam ogień. I to się teraz pogotuje. Ok, więc mam ananasa. Na szczęście ma on zawleczkę, więc nie muszę się z tym otwieraczem do puszek bawić. Więc okej, lekko. Hello, thank you. O. Lekko otwieram, żeby ten sok tam wlać. Leje się, leje. Dobra. To jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lubię liczbę 5, więc będzie 5 plasterków ananasa. Oj, trochę jeszcze zostało tego syropu. Dobra. Resztę zostawiam w lodówce, zjem sobie to na dniach. Może nawet dzisiaj. O, proszę bardzo, ananas. Więc tak, muszę to chyba zmiksować teraz. Chyba tak to zrobię, że teraz to zmiksuję. Mam w ogóle blender, który już ledwo żyje, ale dopóki jeszcze funkcjonuje on, to go używam. Ta cytryną pachnie, a tam jest tylko trochę cytryny, więc jestem zdziwiona. Jak jest napisane czasem, że sok tłoczony na chłodno, to ja tłoczę na ciepło.
O Jezu, jaki słodki. Bardzo słodki. Aż za słodki. Ale spokojnie, mamy wodę. I uratujemy to wodą. Zastanawiam się, czy dawać tego banana, czy nie. Bo mógłby to być idealny pomysł lub jest to bardzo zły pomysł. A może dam jednego banana? I to będzie takie na pół, wiecie. No bo nie dam dwóch, dam tylko jednego, więc może nie... Że jeżeli zepsuję, to nie do końca to zepsuję, a jeżeli pomoże, to po prostu dam drugiego banana. I tak ten banan już jest taki ledwo egzystujący, więc po prostu go tam wrzucę. Fajnie. Lubię, kiedy mogę na tyle być w kuchni taka... Lubię improwizować w kuchni. Bardzo lubię imprezować. No, imprezować też lubię. Improwizować lubię. Dobry. Nie czuję bardzo tego banana. Dobry. Lekko kwaśny. Ale czuć owoce. Bardzo dobry. Jestem podekscytowana. Na pewno będzie pyszny. Tak wygląda ten sok. No, koloru nie ma jakiegoś niesamowitego. No ale czego się można spodziewać po jabłkach, bananie i cytrynie i co tam jeszcze było? Ananas. No jakby to jest ten kolor, który no będzie, tak? Więc nie zdziwił mnie wcale. Więc zaraz dolewam wodę. Ok, teraz nastąpi wielki test, czy jeszcze coś tutaj muszę robić, czy nie. Jest bardzo dobry. Zastanawiam się teraz, czy pójść o krok dalej i jeszcze go przecedzić przez sitko, czy już sobie dać spokój. Mogę spróbować w sumie. Zobaczymy, czy się uda.
Więc sok przecedziłam, dałam do schłodzenia i wyszedł pyszny. A ja się z Wami żegnam, bo ten filmik ma już prawie 15 minut i chyba wystarczy, więc widzimy się nie wiem kiedy. W tym tygodniu. Probably.